Hej wszystkim, jestem CDDZeo i witam was w moim nowym Let's Playu. Będzie to w ogóle mój pierwszy Let's Play na ślepo z gry, która nosi tytuł Mad Father. I cóż, no co o tej grze wiem? No tylko tyle, że jest to, znaczy jak się orientuję, jest to jedna z tych przygodówek z elementami, wiecie, horroru i tak dalej. Jest to gra, no coś na styl IB na przykład, wiecie, jeżeli miałbym jakieś gry inne podobne podać jako przykłady, to IB jest takim, który mi się nasuwa do głowy. Była ona tworzona w Wolf RPG Editor, chyba tak to się nazywało, i tylko tyle o tej grze póki co wiem. Jak mówię, jest to let's play zupełnie na ślepo, o tej grze nic więcej nie wiem, wszystko to będzie dla mnie nowością i to na pewno będzie dla mnie ciekawym, no takim, wiecie, doświadczeniem. To będzie ciekawa rzecz, ten let's play do zrobienia. I no, pomyślałem, że wiecie, że ten let's play stworzę i wstawię, wiecie, w czasie, kiedy, no, moja seria ze Spyro 3 i Pokemonów Leaf Green, no, jest zawieszona do odwołania, że obie są zawieszone i tak dalej. Jak mówię, ten czas myślę, że w tym, no po prostu w tym czasie zapełnię, no, mój kanał jakby filmami z innych gier, a więc już nie będę tutaj przedłużał tego intra, tego wstępu. Zacznijmy nową grę. Tak, w głównym menu przyznam, że wita nas taka bardzo taka przyjemna melodyjka, takie właśnie pianinko, bardzo przyjemne. No tutaj w takich napisach początkowych muzyka już się nie wydaje być szczególnie przyjemna, tyle powiem. Znaczy jest i nie jest, wiecie, jest przyjemna, bo wiecie, melodyjna, taka właśnie wprowadzająca jakby w atmosferę, w klimat, ale też nieprzyjemna, bo wiecie, że już taka o mroki, o będziesz się bał, czy coś takiego. Jak mówię, to jest mój pierwszy let's play na ślepo. Jak mówię, jestem niesamowicie ciekaw, jak mi to wyjdzie. Czy to w ogóle będzie dobre, czy to powinienem w ogóle robić więcej, bo ogólnie nie jestem dużym fanem let's playów na ślepo osobiście, bo wiecie, nie do końca lubię oglądać innych ludzi, jak wiecie, jak się gubią i wiecie, się pytają tylko, że o, gdzie mam iść, co mam robić i tak dalej, ale mam nadzieję, że u mnie takich rzeczy nie będzie. Jeżeli będą, to raczej takie rzeczy będę wycinał, takie fragmenty, żeby to też dla was nie było męczące do oglądania.
Trochę dziwnie widzieć napisy, wiecie, takie już początkowe, a nie, wiecie, końcowe czy coś. Gdzie tam byłby, wiecie, każdy wymieniany, no, kto przy tej grze pracował czy coś. I tak to jest tytuł tej gry, Mad Father, czyli jakby tak, nie wiem, tłumacząc na polski, nie wiem, szalony ojciec, coś takiego, oszalały ojciec? Oszalały tato? Jestem ciekaw, co ten tytuł będzie w ogóle w tej grze znaczył, czy w ogóle będzie mieć jakieś znaczenia, czy pewnie będzie miał, ale jakie? Więc chyba mogę to pominąć, czy to się pominie samo? Zobaczmy, okej, wcisnąłem Enter. Północne Niemcy. Jakaś dziewczynka. Tato, jesteś tam? Tato! Aya! Ile razy ci mówiłem, żebyś tu nie przychodziła? Przepraszam, tato, ale ja boję się spać sama. Aya. Nie martw się. Nie jesteś nigdy sama. Twoja mama... Nie, twoja wspaniała matka, coś takiego zawsze będzie po twojej stronie. Zawsze cię obserwuję, Aya. Okej? Teraz proszę, idź do łóżka. Tak, tato. Dobra, dziewczynko. Tato, jutro... Tak, rocznica jej śmierci. Odwiedzimy potem jej grób razem. Okej. A teraz do łóżka, proszę. Ja będę spał z kolei zbyt mało. Okej. No, czyli oczywiście, jak w każdej właściwie chyba grze, protagonista nie ma, wiecie, obu rodziców. To jest taka, nie wiem, taka to się trochę z tego, no, robi klisza czy coś. Przestań! Nie! Ua! Pomocy! Pomocy! Czy to jest piła? Czy ja słyszałem piłę jakąś łańcuchową czy coś? Znam tajemnicę taty. Mój tata jest naukowcem. Kocha badanie i zawsze się zamyka w swoim laboratorium w piwnicy. I zawsze słyszałem rzeczy z tamtego laboratorium. Krzyki ludzkie i zwierzęce, wow, to chyba faktycznie musi być jakiś oszalały, skoro takie rzeczy są stamtąd wydawane. Nawet w młodym wieku wiedziałem, co mój tato robił. Więc udawałem, że tego nie widziałam. Ani, no, że niczego nie słyszałam. Cały czas byłam jakby, wiecie, ignorantka, ignorowałem to wszystko, ponieważ kochałem tatę.
Ale to nie jest jedyny sekret, jaki wiem. Kiedy mama i ja nie byłyśmy w pobliżu, on i jego pomocnik. Ej, dokończ zdanie może łaskawie. Doskonała próbka. Czekaj, czy tam widzę jakąś krew, czy jakieś plamy, czy coś? Pozbędzie się jakichś materiałów. W sensie jakichś ludzi właśnie, czy zwierząt, coś takiego? To oni jakieś, nie wiem, dokonywali takich paskudnych eksperymentów na żyjących istotach? Jejku, to się szykuje trochę nieciekawe, przyznam. Doktorze. Doktorze. Ona jest świadoma naszego związku. I co to ma za znaczenie? Chyba nie do końca jej się podobam, to jest problem. Ta dziewczyna będzie mieć wkrótce 11 lat. To jest kłopotliwy wiek, to pewne. Proszę, bądź dla niej miła. Upewnij się, że ona nigdy nie będzie ranna. Ona jest moim najcenniejszym skarbeczkiem, jak się przypuszczam, czy dzieckiem, czy w ogóle w czymkolwiek. I dzwony. Czy one coś znaczą? I w ogóle tak trochę teraz dziwnie mrygnęło światło, czy to tak miało być? A więc przypuszczam, że ta dziewczynka, tak, to jest Aya i czyżby ją byśmy mieli sterować, czy coś? Jest północ. Dziś jest dzień, kiedy mamusia poszła do nieba. Mamo. Nie mogę spać, kiedy myślę o mamie. Okej, czyli już sterujemy naszą postacią, więc chyba tak była, to była Aya, tak się nazywała chyba, i jesteśmy tutaj w jej pokoiku, coś takiego. Czy to mogę coś zobaczyć? O, jej portret. Czy mogę go zobaczyć z bliska? Owszem, mogę, dzięki, gro. O, była ładną kobietą, tak muszę przyznać. Co powinnam zrobić, mamo? Kocham tatę, ale on mnie przeraża. No, naukowiec, który właśnie tam działa chyba na nie wiadomo czym, no nie dziwię ci się, przykro mi to słyszeć. Ona zawsze na mnie patrzy tymi oczami, nienawidzę jej. Ale wiem, że tato ją lubi. A, mówi chyba o tej asystentce. Jeżeli tato i ona się ożenią, się pobiorą, to chyba ona będzie moją nową mamą. Nie chcę, żeby była moją mamą, nie potrzebuję nowej mamy. Jest tylko jedna mama dla mnie. Mamo, czemu musiałaś odejść? O. Smutna sprawa, muszę przyznać. To jeszcze jakieś laleczki? Ukochana lalka? Lalka od taty. Jest taka już zużyta i stara.
Też będzie zbliżenie, czy coś? Nie, będzie ciemność. Ciemność widzę! A, okej, retrospekcja. Myślałem, że będzie, nie wiem, lalka jakaś opętana czy coś. Aya, mam dla ciebie prezent. Jej, to laleczka! Dzięki, tato! Co za piękna lalka. Prawie jak prawdziwa. To pianinko, kurczę, w tle. Ta muzyka jest bardzo ładna, muszę przyznać póki co. Twój ulubiony pluszowy misio. O nim z kolei nie ma żadnych już, nie wiem, słów, żadnych, nie wiem, retrospekcji. Czerwonooki, nieznajomy, czy to będzie mieć coś... O! Coś upadło? Co to jest? Jakiś przedmiot? Co to jest? Właśnie, to ja się to się pytam. Klejnot. Jakieś klejnoty? Co to jest? Są one ukryte w różnych miejscach. Niektóre wymagają wykonania jakichś specjalnych rzeczy. Możesz zobaczyć twój licznik klejnotów w menu. Znacie wszystkie i... Czekajcie, gdzie jest menu? Który to jest guzik? Z, X... A, okej, X to jest, widzę, jakiś menu. Mam 1 na 21 klejnotów. Czyli okej, to się dzieje w takim razie. Też jakieś inne książki. Ciemny kwartet chociażby. Snowball, jest jakiś króliczek, zwierzątko domowe. Jakby tak, nie wiem, na polskiej tłumaczyć pewnie byłaby to, nie wiem, jakaś śnieżynka czy coś takiego. Wykrzyknik! Co wykrzyknik? Nagle pokój jest jakiś taki chłodny. Trochę się boję, powinnam już iść do łóżka. Ale jeszcze zobaczę może ten oto tutaj tą skrzyneczkę. Pełna pamięci. Przyznać, to jest ładny opis tego obiektu. Że pełna pamięci, że wiecie, że o, to jest ważny obiekt, coś takiego. Dobranoc, no dobranoc, Aya. Miłych snów, kolorowych ci życzę, bez, nie wiem, potworów i jakichś nieciekawych elementów dotyczących ludzkich i zwierzęcych zwłok, bo jak mówię, tam właśnie niby mówiła, że o, słyszę te krzyki i tak dalej. Właśnie to jest trochę... Trochę nie wiem, co o tym sądzić. Aya, śpiewasz tak ładnie. Tato, możesz tam spojrzeć? Daj mi chwilkę. Po prostu... Połóż to tutaj. Połóż co? Tak, skończone! Jakieś... O!
Owszem, bardzo no, z tobą ładnie, znaczy z tym ładnie na tobie w sensie. Chciałem rzec. Jej! Gawaj! Dobra, przestań. Przepraszam, że nie mogę cały czas z tobą się bawić. Tato? Jak oni to dużo mówią tato ogólnie. W porządku. Ja się cieszę z tego, że mogłeś się ze mną pobawić dzisiaj, tato. Czy to jest właśnie mama? No chyba to jest ona. O mój! Wy oboje się bawicie? Mama! No, czyli kolejna jakaś retrospekcja. Czy musiała jakoś, nie wiem, umrzeć całkiem niedawno temu, tak wnioskuję. Patrz, co tobie robił wiaduszek! Jest cudowny! Ładnie na tobie wygląda, Aya. Więc się bawiłaś z nim cały dzień? Tak! Może tak zrobię też innym razem, tato? Tak, powinniśmy. Następnym razem też niech się może matka przyłączy. Tak, nie mogę się doczekać. O, ja nagle jakieś O. Okej, to mama tutaj jakoś zakasłała. Czyli chyba była na coś chora. I jakaś choroba śmiertelna na to wygląda. Jakieś leki od Marii, to powinno ci polepszyć. Mamo, czy cię boli? Jesteś w porządku, czyż nie? Przepraszam, że cię martwię. Ze mną jest w porządku idealnie. No, nie powiedziałbym! Proszę już nie bądź taka, nie wiem, poddenerwowana, proszę. A ja, dzięki twojemu uśmiechowi, ja po prostu żyję dalej. Mam się dobrze właśnie dalej. Jeżeli nie mogę widzieć, jak się uśmiechasz, to tylko to mnie zamartwia. Okej. A więc teraz pójdźmy na obiad. Zrobiłem z hamburgerowe steki dzisiaj. Twoje ulubione, Aya. Hurra! Uwielbiam hamburgery mamy! Prawda, tato? <laughs> Ha, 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 ha. Oczywiście, jej hamburgery są najlepsze na świecie! Ja tam wolę omlety. Wiecie, Lukas tak tego co sprawia, ale dobra. Wtedy byliśmy tacy szczęśliwi. Była Maria, ale... Nawet wtedy trójka z nas, no, nasza trójka była szczęśliwą rodziną. Ale potem mama umarła z powodu choroby, no czyli jakaś choroba śmiertelna musiała ją tutaj załatwić. Nie fajno. I to szczęście, które wtedy mieliśmy, no... zaniknęło, jak przypuszczam. No nie fajne, kurczę, musi być życie bez matki. W takim młodym wieku jeszcze.
Więcej tych krzyków. O... Okej, to musi być z laboratorium. Aż nie mam mowy, że nie. Co się musiało stać? Sprawdzę to tam u taty. Ależ jasna sprawa. Mam złe przeczucie, no. Ale mimo wszystko słyszę krzyki, a czy ona słyszy, a czy oboje słyszymy w sumie? Ona się martwi, ja się martwię? Co to jest za dźwięk? Czy to jest głos? To w tle, nawet sam nie wiem, co to może być. Wow! Wow! Zombie? Nagle zombie? Właśnie nie, nic jej nie róbcie, proszę. Tędy! Kto to mówi? Tędy! Czy ktoś tam jest? No ale skoro mówi, że tędy, to może lepiej będzie właśnie uciec, bo te zombie nas ścigają. O, okej, jakiś blondyn.
誰？
Kim jesteś?